Cześć wszystkim, witam się z Wami bardzo serdecznie i zapraszam Was dzisiaj na film z cyklu Bez ładu i składu, czyli takie klasyczne pogadanki. Nawet gdzieś tam przez myśl mi przeszło, żeby może wziąć maseczkę i tak wiecie, wrócić do korzeni, bo kiedyś, kiedyś, kiedyś jeszcze na starym kanale była seria Maseczkowe Pogadanki, która no padła po prostu śmiercią naturalną. Pogadanki zostały, ale zabrakło maseczek. Um, ale nie wiem, no pomyślę o tym, bo dużo osób mi mówi, że miało takie sentymenty do tej serii, więc czasem tak myślę, że może fajnie by było wrócić do, do tego formatu. I, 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 i um, dzisiaj w sumie stwierdziłam, że się do Was odezwę, bo chodzi mi od paru dni temat, albo inaczej chęć takiego podzielenia się moimi spostrzeżeniami na temat mieszkania poza miastem, w okolicach y, mniejszej miejscowości, miasteczka. Y, Wiecie, minęło już półtora roku, nawet troszeczkę więcej, od kiedy się przeprowadziliśmy i ja chyba nigdy tak nie usiadłam i nie powiedziałam, co oceniam na plus, co oceniam na minus. Bo no jednak porzucenie miasta wiąże się z pewnymi <laughs> zmianami w życiu. Myślę, że dużo osób zdaje sobie z tego sprawę. Powiem Wam szczerze, że ja z pewnych rzeczy zdawałam sobie sprawę, pewne dotarły do mnie dopiero później. I jakby ja wiedziałam to, że oczywiście, żeby na przykład dojechać do Olsztyna, to będziemy musieli wsiąść w samochód, wygospodarować sobie no gdzieś godzinę na dojazd, więc czas, oczywiście tutaj kwestia paliwa i tak dalej, i tak dalej, to jakby do mnie dochodziło. Um, może troszeczkę mniej dochodziło do mnie to, że ja będę um, uzależniona od zmian mojego męża, potem od przedszkola, że wiecie, tutaj też trzeba będzie, będzie to wszystko spiąć. Ale jakby generalnie dla mnie sama podróż nie jest większym problemem, bo mam prawko, mam samochód do swojej dyspozycji, nie mam też dzieci, które by płakały w drodze, a wiem, no, że są mamy, które narzekają bardzo na to, że w momencie, kiedy nawet, wiecie, ruszają, to już jest płacz i histeria. Gdzie no, my swego czasu przeżywaliśmy coś tak, takiego, kiedy Lila jeszcze była sama, no, miała tam rok, może troszeczkę więcej i ona w którymś momencie zaczynała się bardzo, bardzo nudzić w samochodzie. Ona koniecznie chciała wyjść, chciała się pokręcić, chciała się poruszać, chciała się przytulić i dla nas podróż z Olsztyna do Płocka była prawdziwą męczarnią, bo wiązała się gdzieś no, z godziną, z półtorej godziny takiej jazdy w towarzystwie płaczu, histerii, krzyków, co oczywiście nie było w ogóle komfortowe. I ja, ja, no my Potykaliśmy się z takimi tekstami, że jak, przecież dzieci zawsze w samochodzie śpią. No nie zawsze. Ogólnie y, odnośnie dzieci nie lubię tego słowa zawsze albo nigdy. Y, I zauważyłam, że y, ludzie bardzo, że wiecie, od jednej osoby słyszę dzieci nie lubią się kąpać, a od drugiej w podobnym wieku słyszę dzieci uwielbiają się kąpać. I tak wiecie, no która ma rację? E, więc to odnośnie dzieci nie lubię właśnie tego powiedzenia zawsze, nigdy, bo to jest po prostu czysta loteria. Teraz u nas te podróże y, przebiegają lepiej, ja się tak nie stresuję, no bo wiadomo też płaczu dziecka powoduje jakiś tam stres u rodziców. No ale jakby też rozumiem matki, które no nie chcą jeździć, tak, no bo dzieci płaczą. Chociaż powiem Wam szczerze, że czasami tak myślę, czasami, jak mam gorszy dzień, czy aby przypadkiem to nie jest taka wymówka, żeby ktoś sam nie wsiadł w samochód i nie przyjechał. E, ogólnie my przez długi, długi czas jeździliśmy, czy to do znajomych do Olsztyna, czy to właśnie do Płocka, czy gdzieś tam indziej, to zawsze my byliśmy tą stroną taką mobilną, która gdzieś tam jechała. E, I e, zaczęłam się buntować, no bo no hello, no ile można, tak? A y, już Wam chyba kiedyś wspominałam, że ja też właśnie chciałam, chciałam być tą stroną, która usadzi dupę i będzie czekała, aż ktoś się pofatyguje. I niektóre osoby mówią, okej, spoko, teraz my przyjedziemy, nie ma problemu, a niektóre już tutaj, no wiecie, mnóstwo wymówek. Albo to, albo tamto, albo tamto, i to, i to, i tamto, więc no ogólnie fajnie jest, kiedy coś działa w dwie strony. Więc okej, to. Taką dużą zaletą, którą dostrzegłam w sumie stosunkowo niedawno, takich małych miejscowości jest w sumie to, że wszyscy się dobrze znają. Więc wiecie, tutaj były organizowane imprezy typu WOŚP, była też jeszcze jedna akcja charytatywna i wtedy, to aż mnie szczerze mówiąc wzruszyło, wtedy było widać, że tym ludziom no w jakimś tam, w jakiś tam sposób zależy na sobie, że chcą pomóc, bo wiecie, piekli ciasta, kupowali te ciasta, brali w jakikolwiek inny sposób udział, że oni po prostu chcieli, chcieli być taką częścią, tak? Ja już nie zastanawiam, czy faktycznie, nie zastanawiam się, czy faktycznie chcieli, czy po prostu się bali, że może sąsiedzi gdzieś tam ich nie zauważą. Jakby ja y, myślę o tym, że każdy chciał, bo po prostu czuje się jakimś tam elementem tej społeczności i że no właśnie każdy jest w jakimś tam stopniu dla siebie bliski. I to mnie autentycznie mm, wzrusza, że właśnie jest taka gotowość, że ludzie chcą działać, że chcą sobie pomagać. To jest fajne.
Ale też y, tutaj wychodzi druga strona, czyli też w momencie właśnie, kiedy wszyscy się znają, to widać, kiedy ktoś pojawia się nowy. No właśnie parę razy padały pytania typu, a wy tu skąd? A wy to chyba niedługo tutaj mieszkacie? No pewnie co uważniejsze osoby od razu spostrzegły, no, że jakieś tam nowe twarze się kręcą. I wydaje mi się też, że przez to, że jakby ludzie się znają, to nie są otwarci właśnie na tych nowych. Mi, może wcześniej nie, ale w ostatnich tygodniach, w ostatnich miesiącach zauważam właśnie to, że nie mam tutaj takiej, wiecie, no takiej tej bliskiej osoby, z którą można by było się spotkać na kawę. Wiecie, nawet ja nie mówię, że wchodzić na jakieś tam dzikie, szalone shoppingi, bo ja nie lubię z kimś chodzić na shoppingi, lubię sama, kiedy nikt mi nie sapie nad ramieniem, że już chcę iść. Tylko no właśnie usiąść się, usiąść, wypić kawkę, zjeść jakieś tam ciacho, ponarzekać na chłopów, porzekać, ponarzekać na dzieci, wymienić się jakimiś tam przepisami. Tak typowo po babsku. I tak mam problem właśnie, żeby znaleźć tutaj taką, taką bliską osobę. Oczywiście mam bliskie koleżanki w Olsztynie, mam siostrę w Płocku, mam jeszcze parę innych osób w Warszawie, więc są te osoby. Piszę z nimi regularnie i tak dalej, ale łapie mnie czasem coś takiego, że chciałabym posłuchać czyjegoś głosu, tak wiecie, um, wyczuć emocje, bo też żarty pisane przez internet to nie są żarty opowiadane tak face to face. Nie wiem, no jakoś tak y, wczoraj miałam właśnie taki kryzys, że y, właśnie chciałam takiej, y, takiego babskiego towarzystwa, no ale tego babskiego <laughs> towarzystwa w sumie nie ma, więc y, no to czasem mi tak dokucza. W sumie gdybym miała na przykład zrobić listę y, za tym, żeby zostać tutaj albo żeby, żeby się wyprowadzić, no to jednak kwestia towarzystwa na pewno byłaby za tym, żeby po prostu zostawić to miejsce i się wynieść, bo mm, człowiek jednak jest istotą stadną, przeważnie, nie mówię, że zawsze. I ten drugi człowiek jest potrzebny. Także tak, to chciałam Wam e, powiedzieć. I w sumie generalnie, gdybym się tak miała zastanowić nad e, miejscem, w którym mieszkamy, to chyba to byłby taki główny, główny minus. No może jeszcze kwestia braku chodników, bo gdybyśmy mieli fajny chodnik do miejscowości, no to moglibyśmy sobie naprawdę robić fajne spacerki, a tak zostaje nam opcja chodzenia po drodze, gdzie ludzie jeżdżą z dziewięćdziesiąt na godzinę, więc na coś takiego się nie pisze, bo to byłby dla mnie zbyt duży stres, to byłoby totalnie nieodpowiedzialne, więc kręcimy się E, no tutaj, w naszej najbliższej e, okolicy. No ale właśnie ten czynnik ludzki jest chyba takim tym głównym czynnikiem. E, poza tym raczej nie narzekam. E, nawet w sumie zimą powiem Wam szczerze, że cieszy mnie to, że mam ten kawałek ziemi i, i mogę po prostu wyjść sobie, pospacerować, potuptać, ale też w takich gorszych momentach właśnie tak jak wczoraj, snuć plany na tą wiosnę, na te lato, co my tutaj możemy zrobić, wyobrażać sobie, jak ta działka może się przepięknie zmienić i przeobrazić w takiego motyla z tej takiej brzydkiej poczwarki. I jeszcze właśnie odnośnie tej działki, bo e, tutaj znowu wychodzi coś, e, z czym ja się troszeczkę nie liczę. W zeszłym roku myślałam, że my, wiecie, tak odpicujemy tą działkę, a ja mam wrażenie teraz, że my tą działkę odpicujemy za dziesięć lat co najmniej. Powiem Wam, że tutaj jest tyle pracy, yy, ale też tyle potrzebnych funduszy, żeby to wszystko tak, wiecie, dopiąć yy, na ostatni guziczek, że no moja wyobraźnia w zeszłym roku tego nie ogarnęła. Wiadomo, że każda nawet delikatna zmiana cieszy. Nawet, wiecie, te kilka kwiatuszków gdzieś tam zasadzonych sprawia, że człowiek jakoś tak ma lepszy humor, przynajmniej ja, bo na mnie po prostu takie rzeczy działają. Ale tutaj mamy tyle planów, że ja naprawdę coraz bardziej ćwiczę tą moją <laughs> cierpliwość, bo wiecie, ja jestem w gorącej wodzie kąpana. Dla mnie najlepiej wszystko powinno być zrobione na już. Ale właśnie kiedy się przeprowadziliśmy, no to ja coraz bardziej uczę się tej cierpliwości i widzę, że nie ma niczego na już. Przede wszystkim robienie czegoś na już sprawia, że my chyba musimy, yy, sprawia, że najczęściej musimy robić coś yy, po dwa, po trzy razy, bo wiecie, czegoś tam nie dopatrzymy, zrobi się byle jak, coś tam zrobi się zbyt impulsywnie, czy tam kupi się impulsywnie i potem do człowieka dochodzi, no, że to był jednak błąd. Dlatego no, ostatnio ta cierpliwość, ale może też taki zdrowy rozsądek, tak się mocno odzywają. I mnie to generalnie cieszy. W ogóle jeszcze mi się właśnie przypomniało odnośnie tego, tak mogę powiedzieć, jak szukaliśmy kanapy do salonu, to jakaś pani, nie pamiętam już teraz kto to był, pisała do mnie wiadomości, że co to za problem w ogóle kupić kanapę. Wiecie, teoretycznie to nie jest problem, bo jest masa sklepów, jest mnóstwo sklepów internetowych, jest tyle opcji do wyboru, w tylu kolorach do wyboru, że to naprawdę nie jest, wiecie, wielki wyczyn zamówić tą kanapę, tylko że yy, chodzi właśnie o to, żeby znaleźć taką, która będzie nam w pełni odpowiadać. Taką, która już z nami zostaje, a nie na zasadzie, wiecie, wiecie, kupimy byle co na szybko i potem się okaże, że się szybko rozwali, że jest mega niewygodna, albo że za trzy miesiące przestanie nam się podobać. Więc No u nas dużo rzeczy idzie powoli, zresztą wy widzicie. Ja mam o tyle szczęścia dużo, że mój mąż jest taką złotą rączką, jest bardzo zaradny i on przede wszystkim ma chęć na to, żeby robić dużo samemu. Naprawdę uważam, że mój mąż to jest złoty człowiek i nie mogę na niego narzekać, ale narzekam oczywiście. <laughs> Wiem, że nie powinnam, ale czasem, wiecie, coś, coś tam mnie uwiera. W każdym razie uwielbiam to, że y, mój Kuba chce dużo rzeczy robić sam, że dla niego to nie jest problem wziąć pędzelek, coś tam odmalować, yy, zrobić, nie wiem, światło, założyć nowe gniazdka, czy cokolwiek innego. On ma chęci, yy, ma pomysł, jak czegoś nie wie, to sobie odpali tutorial i on działa. My nie musimy tutaj do każdej rzeczy wzywać fachowców, tylko mój mąż po prostu sam ogarnia, daje radę, przy tym jest naprawdę bardzo pracowity. Więc złoty człowiek, mówię, ja czasem nie wierzę w swoje <laughs> szczęście, że mi się ktoś taki trafił. E, ale no uwielbiam to i, i bardzo lubię właśnie te momenty, kiedy tak sobie czasem siadamy i właśnie tak rozmawiamy, że fajnie by było jeszcze zrobić to, to i tamto i czy widzisz to, czy widzisz tamto i tak wiecie. I wiadomo, że tych pomysłów po drodze gdzieś jest e, nawet na to samo mnóstwo, ale właśnie to jest fajne, że my nie, nie mówimy, że mam pomysł na to i na to i od razu działamy, tylko raczej, wiecie, kwestia takiego przemyślenia, takiej analizy i tak dalej. E, więc spoko. No i właśnie, wracając do tej działki. W tym roku też na pewno będziemy coś robić z działką, ale raczej też powoli. E, bo e, nie oszukujmy się, w głównej mierze ograniczają nas finanse. Wydaje mi się, że w dzisiejszych czasach mało kto może sobie jechać do, nie wiem, jakiegoś tam sklepu ogrodniczego i od tak wydać kilka tysięcy. Raczej jest mało takich osób. Wydaje mi się, że większość jednak patrzy priorytetowo, tak? Co jest ważne, co może tam ewentualnie kupić, więc u nas pewnie też to tak będzie wyglądało. Ym, więc, więc też ta metamorfoza działki nie pojawi się od tak. Postaram się Wam jak najwięcej nagrywać, coś tam pokazać, może coś więcej opowiedzieć, ale też nie zawsze mam chęci, nie zawsze mam czas, też nie zawsze wiem, jak to fajnie ugrać, żeby wiecie, z kawałka ziemi przejść do jakiejś tam pięknej łąki. A więc, więc tak, tak, tak. Co jeszcze chciałam Wam powiedzieć? Pod ostatnim filmem, mm, tak, to było pod ostatnim filmem, tak jak to nagrywam dla mnie.
Gdzieś tam właśnie powiedziałam, że jakaś babka, Kasia nawet, ma na imię, chyba, bo w sumie w internecie każdy może sobie dać takie imię, jakie tylko chce. Jakaś tam pani napisała mi, że jestem brzydka i tak wam powiedziałam, to bardziej tak na zasadzie anegdotki niż wiecie, takiego o mój Boże, ktoś mi tak powiedział. Bo um, ja w sumie jestem teraz w takim fajnym miejscu, naprawdę w takim fajnym miejscu i aż samo mnie to troszeczkę zdziwiło, bo kiedy dostałam wiadomość, jeszcze tam było, że robię zjebane filmy i żebym zajęła się w końcu dziećmi, to ja to bardziej potraktowałam, wiecie, że <laughs> no bawi mnie to. Nawet chyba napisałam tej pani, że bardzo mnie rozbawiła, bo mm, myślę, że jeszcze dwa i pół roku temu ja bym to przeżywała przez bite dwa tygodnie, nie odzywałabym się do was, chodziłabym i tak wiecie, tak zastanawiała się, że dlaczego ktoś był dla mnie tak wredny i tak niemiły, skoro ja dla tego kogoś nie byłam wredna i niemiła. Ale nie wiem, jakoś tak chyba sama przepracowałam ten problem i generalnie to mam to w dupie. Um, nie trafiły do mnie te słowa. Ja mogę się śmiało komuś nie podobać. Okej, umówmy się, gusta są różne. Ktoś powie, że ta osoba jest bardzo atrakcyjna, ktoś powie, że totalnie nie trafia w gusta. Mamy do tego pełne prawo. Możemy też oczywiście uważać, że ktoś jest brzydki, ale wydaje mi się, że pomyśleć sobie, że ktoś jest brzydki, a napisać temu komuś, że ktoś jest brzydki, no to to już jest jednak różnica. Więc yy, ja wolę być yy, nawet brzydka na zewnątrz, niż taka brzydka i paskudna w środku. No tak wolę po prostu. Um, zresztą też wydaje mi się, że tego typu kom- komentarze nie świadczą o mnie, tylko świadczą o tej drugiej stronie, więc jeśli ktoś chce być taki, okej. Okay. W każdym razie no ten tekst, że jestem brzydka, wiecie, bo jeszcze tak, można mi pocisnąć, ale na takim obszarze, żeby mnie to jakoś tak może tknęło, bo jeśli ktoś wjeżdża z takim tekstem, no to no sorry. Miałam czas, kiedy miałam mnóstwo kompleksów, byłam totalnie niepewna siebie i takie komentarze naprawdę bardzo mnie bolały, były bardzo, bardzo krzywdzące, ale yy, nie wiem, czy to kwestia po prostu tego, że mam już swoje <laughs> lata, ale yy, nie, nie uważam, żeby to była prawda. Uważam, że jestem całkiem ładną dziewczyną. Bardzo się cieszę, że podobam się swojemu mężowi, podobam się sobie, podobam się swoim dzieciom i to mi wystarcza. A to, że jakaś tam Kasia z Instagrama uważa inaczej, no nie mój problem, sorry. Był jeszcze pocisk o moich zjebanych filmach. No dobra, no nie podobają ci się, to ich po prostu nie oglądaj. Problem z głowy. Mnie się na przykład podobają, dlatego takie kręcę i tyle.
Kwestia dzieci. No tu myślałam, że może mnie to tknie, ale ja też uważam, że robię naprawdę dużo. Ja nie powiem, że jestem perfekt, ideałem godnym tutaj do naśladowania. Staram się robić dużo. Staram się, żeby to moje rodzicielstwo było świadome, chociaż nie powiem, bo przy wielu rzeczach po prostu <laughs> polegam na tym instynkcie, czy na zasadzie, wiecie, prób i błędów. Ale no tutaj też, no to nie był taki przytyk, który jakoś tak podważył moją pewność siebie, bo w mojej ocenie robię naprawdę bardzo, bardzo dużo i wydaje mi się, że widać, że dziewczyny są takie zaopiekowane, dobrze się rozwijają. Mm, nie wiem, Lila naprawdę uważam, że jak na swój wiek super mówi, potrafi śpiewać, dużo się cieszą, nie mają żadnych jakichś takich lęków czy coś. Są ubrane, fakt, że się pobrudzą, ja zaraz nie lecę z czystymi ubraniami, no, no sorry, to są dzieci, będą brudzić, a przebieranie je dziesięć razy dziennie, no to też jest takie trochę bez sensu. Więc tak, wiadomo, że mamy jakieś tam gorsze i lepsze chwile, ale no chyba jak każdy. Gdyby na przykład ktoś mi pocisnął, no właśnie z tym moim pisaniem, bo to jest jeszcze taka rzecz, przy której totalnie nie jestem pewna, no to pewnie to by mnie zabolało. Ale on tak właśnie chciałam wam powiedzieć o tym, że... Bo tak z waszych komentarzy odczytałam, że, że wy chcecie mnie pocieszyć i to jest bardzo miłe i ja bardzo serdecznie za to dziękuję, ale generalnie to właśnie te tematy, o których wspomniałam, no to nie jest rzecz, którą można zrobić mi krzywdę, bo ja tutaj mam naprawdę to przepracowane i, i czuję się tutaj po prostu pewnie. Um, nie wiem tylko, co ma ta druga strona w głowie, bo wiecie, um, słowami niestety możemy zrobić drugiej stronie naprawdę dużą, dużą krzywdę. I mnie się wydawało, że tego typu krzywdę chcą raczej robić nastolatki, tam nie wiem, trzynasto-, czternastolatki, piętnastolatki, no ten okres taki gimnazjalny. Wiem, że teraz nie ma gimnazjum, no ale no mniej więcej. Myślę, że każdy będzie wiedział, o co chodzi. I yy, być może wtedy dzieci, no bo to są, umówmy się, jeszcze dzieci, nie myślą o tym, może nie mają jeszcze aż tak do końca wykształconej tej empatii, może nie myślą o jakichś tam skutkach, ale słowami można zrobić bardzo, bardzo dużą krzywdę. Wiecie, często słowa zranią bardziej niż nawet, nie wiem, jakbyśmy kogoś spoliczkowali, bo to gdzieś tam siedzi w sercu i tak cały czas męczy, męczy i uwiera. I ja ogólnie mam takie życzenie, że no ludzie mniej więcej w moim wieku i oczywiście młodsi, troszeczkę starsi, będą jednak kładli nacisk na to, żeby uczyć dzieci, no że słowa trzeba też w jakiś tam sposób dobierać, nie wyjeżdżać z czymś takim, bo to może się często skończyć tragedią. Za moich czasów były jakieś takie głośne tragedie, że wiecie, że ktoś popełnił samobójstwo, bo właśnie dzieci z klasy szykanowały kogoś, prześladowały kogoś.
I to oczywiście były wielkie tragedie, ale też mam wrażenie, że no rodzice tamtych czasów tak, nie chcę powiedzieć, że się nie przykładali, bo to nie chodzi o to, że ktoś się nie przykładał, ale też może za bardzo nie wiedzieli, w jaki sposób rozmawiać z dziećmi, jak, jak tłumaczyć im, no, że hello, takich rzeczy po prostu się nie robi. Ogólnie tak mi się wydaje, że teraz świadomość jest coraz większa, że mm, nie wiem, nawet nie, że, że nie padają takie teksty jak kiedyś, typu, że ucz się, bo będziesz ulicy zamiatał, bo ucz się, bo będziesz robolem. Teraz raczej nie słyszy się takich tekstów, a jak ja byłam dzieciakiem, to często były takie teksty, że ucz się, ucz się, bo zobaczysz, będziesz za parę lat ulicę zamiatać. I ja wiem, że jakby nikt nie chciał źle, mówiąc takie słowa, ale powiem Wam, że teraz, kiedy jestem osobą dorosłą, kiedy sama mam dzieci, yy, uważam, że te słowa były okrutne, bo to jest właśnie takie... No jest w tym takie drugie dno, tak, że no ta osoba, która zamiata ulicę, jest kimś gorszym, więc ty musisz być tym kimś lepszym. Wiecie, e, ktoś może być nawet i po studiach i po prostu tak mu się życie poukłada, że będzie zamiatał tę ulicę, ale to nie znaczy, że temu komuś nie należy się szacunek, no bo to mimo wszystko jest praca, uczciwa praca, ktoś chce zarobić na swoje utrzymanie, utrzymanie najbliższych, więc dla mnie takie teksty są nie do pomyślenia. I w ogóle, to już jakiś czas temu mi się przypomniało, ja w szkole podstawowej miałam matematyczkę, która też chyba chciała nas bardzo zmotywować do nauki, ale też właśnie bardzo często używała takich słów, że ucz się, przykładajcie się, bo będziecie potem w szkole okna myć. I yy, wiecie, dla mnie no kiedyś, no, no okej, no wszyscy tak mówią, więc okej, ale no właśnie jakiś czas temu mi się przypomniały te jej słowa, nie wiem, chyba po rozmowie z koleżanką o mojej byle, byłej szkole. I yy, wow, teraz tak myślę, że pedagog, nauczycielka mówiąca takie słowa, no to to już jest w ogóle tak bardzo nie halo. Bo niby w czym ona, ucząca no tej matematyki, była lepsza jako człowiek od tej pani, która myła u nas w szkole okna. No taką miałam właśnie rozkminę. E, jeszcze coś Wam chciałam powiedzieć. Właśnie, u, e, już pozosta- pozostając przy tym takim temacie, że wiecie, trzeba rozmawiać. E, ostatnio oglądałam film um, L G S-u, właśnie coś tam z lumpem było. No i dziewczyny mówiły, że za ich czasów chodzenie do lumpa było obciachem, tak wiesz, wiecie, że każdy się rozglądał, każdy się chował, żeby nikt ze znajomych nie widział. Ja też to pamiętam doskonale, bo ja też zaczęłam chodzić po lumpach, jak chodziłam do podstawówki, wtedy to było takie, chodzisz po lumpach, jesteś biedna. To był powód do wstydu. E, ogólnie no, czasy troszeczkę się zmieniły, dzisiaj raczej chodzenie po lumpach jest takie wow, super, złapałaś coś fajnego, ale Nie chciałabym bardzo, żebyśmy znowu wrócili do takiego y, oceniania ludzi na bazie ciuchów. Kiedyś y, no było coś takiego, czy to w podstawówce, czy to w gimnazjum, że jak nie nosisz markowych rzeczy, no to kurde, no to ty jesteś nikim, jesteś takim robalem do zdeptania. Ym, I jakoś tak, nie wiem, im częściej wspominam te stare czasy, tym bardziej jestem przerażona tym, jak dzieci potrafiły być okrutne. Pewnie mi powiecie, że dzisiaj też są okrutne, ale no... Mm, we mnie jest taka myśl, że te dzieci przecież nie rodzą się okrutne, one też nie wymyślają sobie nagle tekstów, że będą się z kogoś naśmiewać, bo ktoś nie nosi bluzy Adidasa albo jakiejś tam. Tylko no niestety najczęściej bierzemy to z domu. I nie chciałabym nigdy uczyć moich dziewczyn właśnie takich zachowań na zasadzie, że wyśmiać kogoś, bo nie ma bluzy Adidasa. Mówię, ja też nie chcę oceniać innych rodziców, bo no czasem coś wychodzi, wiecie, tak mega niefortunnie, ktoś miał coś innego na myśli, ktoś coś inaczej zrozumiał, ale wydaje mi się, że trzeba na, na bieżąco właśnie tego typu zachowania gdzieś tam poprawiać, zwracać uwagę, tłumaczyć przede wszystkim. Tylko wiecie, tłumaczyć, bo y, ja nie lubię y, czegoś takiego, że nie, bo nie i tyle i nie dyskutuj, tylko właśnie tłumaczyć, bo no, dzieci... Dzieci często nie wiedzą. Ja wiem, że my oczekujemy od takich piętnasto-szesnastolatków, że będą wiedzieć wszystko, ale dzieci też wszystkiego nie wiedzą. No. Wydaje mi się, że trzeba tłumaczyć. Najlepiej oczywiście od najmłodszych lat, bo wiecie, no potem im dalej w las, tym coraz trudniej jest to gdzieś tam korygować. No ale tak bym chciała właśnie. Chciałabym. No takie mam życzenia, żeby naprawdę jakoś tak zniknęły jakieś te dziwne podziały i segregacje. Przeraża mnie to, naprawdę. Mnie przeraża to, jak było i jak myślę dalej o przyszłości dziewczyn, gdzieś tam o szkole, to też mnie to strasznie przeraża, bo ja pamiętam swoją szkołę. Ogólnie okres gimnazjalny wspominam mega tragicznie, bo to był taki czas właśnie, kiedy zaczęły otwierać się sieciówki, kiedy yy, ja miałam w ogóle takie zderzenie, że wiecie, yy, z podstawówki poszło się do tego gimnazjum, w podstawówce byłam taką dosyć lubianą osobą, a wtedy raczej nikt nie patrzył na jakieś tam ciuchy czy coś. I poszłam do gimnazjum, gdzie wiadomo, były te dzieci trzynastoletnie i szesnastoletnie i dla mnie to było takie zderzenie się ze ścianą. Przede wszystkim przerażało mnie to, że te dzieci, no, trzynastolatki to są sorry dzieci, wychodzą, żeby palić. Dla mnie to było takie...
Nie rozumiałam tego. I właśnie też jakieś... Yy, nawet nie wiem, u nas była sytuacja, że ktoś rzucił w nauczycielkę mydłem. Mnie to tak strasznie przerażało. Naprawdę, ja gimnazjum wspominam mega tragicznie. Yy, mam nadzieję, że, yy, że teraz szkoły wyglądają troszeczkę lepiej, chociaż nie wiem, ale mam właśnie taką nadzieję, że takimi wspólnymi siłami uda nam się stworzyć y, taką fajną społeczność tych dzieciaków, żeby one mogły naprawdę fajnie się rozwijać i, i tak o. Boże, jakoś tak patetycznie się zrobiło. Chciałam się w sumie trochę pożalić na to, że właśnie tutaj jestem taka, wiecie, forever alone, jak palec albo coś tam, a wyszła dalej taka pogadanka, że hej. Dobra, to może ja skończę, żeby <laughs> jakoś tak nie wchodzić głębiej w to wszystko. No tak mnie naszło, stwierdziłam, że się koniecznie do Was odezwę. Dziękuję bardzo serdecznie za uwagę i widzimy się niedługo w czymś nowym, także do zobaczenia!